Dzień dobry Państwu, witam wszystkich na konferencji prasowej w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości. Witamy z nami wiceministra spraw wewnętrznych i administracji pana Macieja Wąsika oraz wiceministra sprawiedliwości pana Sebastiana Kaletę. Jako pierwszy głos zabierze pan minister Maciej Wąsik. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o sprawie, której nie można nazwać inaczej niż afera przemytnicza Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, CBŚP i Straż Graniczna 7 września zatrzymała 48-letnią kobietę Ewę M. Zatrzymała ją w Tarnowskich Górach po to, żeby prokuratura postawiła jej zarzut kierowania grupą przestępczą, która przemycała ludzi przez granicę z Białorusi. Szanowni Państwo, wcześniej do tej sprawy zostały zatrzymane jeszcze 5 osób, dwóch Hindusów, dwóch obywateli Pakistanu i jeden Tadżyk. 4 z tych 5 osób przebywają w areszcie. Prokuratura postawiła zarzut, że te osoby i kierująca tą sprawą, tą grupą Ewa M. przyjmowały za przewiezienie do Europy Zachodniej od każdej osoby, którą przemycały, 5000 euro. Jeżeli trasa była dłuższa, gdzieś dalej, bardziej na zachód czy do Wielkiej Brytanii, żądały od osób nawet 10 tysięcy euro. I byłaby to jedna z wielu spraw, nad którą można przejść do porządku dziennego, bo nasze służby działają w tym zakresie dosyć skutecznie. Zatrzymujemy wielu przemytników, zatrzymujemy wielu kurierów, którzy próbują przemycać ludzi do Europy Zachodniej. Gdyby nie to, że kiedy prokuratura skierowała wniosek o areszt, kiedy ten areszt został zasądzony, wpłynęło poręczenie do sądu od osób publicznych. Poręczenie dotyczyło pani Ewy M. i poręczyły za tę osobą, poręczyło dwóch posłów Platformy Obywatelskiej, Tomasz Olichwer i Tomasz Aniśko. Jeden z nich jest posłem z Zabrza, drugi z nich jest posłem z ziemi lubuskiej. Także inne osoby publiczne, znane powszechnie, złożyły poręczenie, czyli była zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich pani Hanna Machińska, zastępca dyrektora Teatru Powszechnego w Warszawie pan Tomasz Sztarbowski, czy dyrektor Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie Joanna Mytkowska. I chciałem podkreślić, że pani Ewa M. kierowała grupą, która dokonywała przemytu. Ten proceder odbywał się dobre co najmniej półtora roku i prowadziła także innego typu działalność. Prowadziła na przykład zrzutki na popularnych portalach, na których robi się zrzutki, na uchodźców. Nabierała w ten sposób ludzi, prosząc ich o ofiarę de facto na rzecz działalności przestępczej?
Szanowni Państwo, mamy do czynienia z wielką aferą przemytniczą Platformy Obywatelskiej. Z tego powodu, że od kilkunastu miesięcy z ust prominentnych polityków czy intelektualistów wspierających Platformę Obywatelską słyszymy fałszywe informacje o tym, co się dzieje na polsko-białoruskiej granicy. Wpływowi twórcy, politycy, aktywiści mówią, opluwając polski mundur, o tym, że trzeba wpuszczać, potem się sprawdzi, że nie budować zapory, bo tak głosowali przecież w polskim Sejmie. Okazuje się, że aktywistka tych ruchów jest podejrzana przez sąd, aresztowana za zorganizowanie grupy przestępczej, która organizowała płatny przemyt nielegalnych migrantów. To jest znana aktywistka w środowisku opozycyjnym, dlatego też nie trudno znaleźć informacje o aktywności publicznej. Jak myślicie Państwo, w zbliżającym się referendum, do czego pani Ewa M. nakłaniała swoich znajomych i innych Polaków? Otóż ona pisała w mediach społecznościowych 4 razy tak. Czyli między innymi tak dla zburzenia zapory na granicy polsko-białoruskiej. No bo wtedy łatwiej zapewne byłoby znajdywać tych migrantów, którzy byliby skłonni płacić te pieniądze, o których mówił pan minister Wąsik. Ale również tak co do przymusowego mechanizmu relokacji migrantów przez Unię Europejską do Polski. Politycy Platformy Obywatelskiej mówią w ostatnich dniach, że na ten mechanizm się godzą. Co jest istotne, opinia publiczna zbulwersowana jest narracją, która prezentowana jest w filmie Zielona Granica. Można powiedzieć ironicznie, że w świetle tej sprawy Zielona Granica niekoniecznie oznacza trawę, lasy, ale pieniądze. I również pani Ewa M. była bardzo aktywną promotorką tego filmu. Nie jest aktywną promotorką tego filmu, ponieważ przebywa w areszcie. Popierała panią Holland, aktorów. Cieszyła się z przyjęcia tego filmu w opinii międzynarodowej. Filmu, który fałszywie prezentuje obraz Polski za granicą. Kogo jeszcze pani Ewa M. wspierała? Panią Ochojską, która oczernia polskich mundurowych w Parlamencie Europejskim. Znana aktywistka, która powielała narrację opozycji, powielała narrację Tuska o tym, co się dzieje na polsko-białoruskiej granicy. Okazuje się, że wedle prokuratury i z dużym prawdopodobieństwem określonym przez sąd trudniła się organizowaniem płatnego przemytu nielegalnych migrantów.
Więc mamy dzisiaj jasne dwie strony. Ci, którzy bronią granicy i ci, którzy oczerniają mundurowych i chcieliby chaosu w Polsce. I część z tych osób, które chcą chaosu w Polsce, jak widać, chce na tym zarabiać.
Szanowni Państwo, nasuwają tu się pewne pytania do posłów Platformy, którzy poręczyli za panią Ewę M. Czy znają ją osobiście? Jakie były ich motywy? Czy współpracują z tą panią? Czy ta współpraca, jaki zakres ma ta współpraca? A może jeżeli jej nie znają, to dlaczego złożyli takie poręczenie? Kto ich o to poprosił? Kto ich do tego nakłonił? A może to jest tak, że znają tą panią i między innymi dlatego głosowali przeciwko zaporze na granicy, bo ci posłowie głosowali przeciwko zaporze na granicy. Zapora na granicy utrudnia działania przemytnikom. I ci posłowie głosowali przeciwko zaporze na granicy i ręczą za przemytników, za przemytnika, który kierował grupą, który został zatrzymany przez polskie służby, który współpracował z kilkoma obcokrajowcami po to, żeby przewozić ludzi spod granicy białoruskiej do innych krajów Europy Zachodniej, biorąc za to ogromnie ciężkie pieniądze. 5 tysięcy euro to standard, ale bywało nawet 10 tysięcy euro. Chciałbym się zapytać, jaka będzie reakcja Donalda Tuska wobec tych posłów? Co zrobi? Czy wyrzuci ich z list? Jakim prawem? Kto dał tym... Czy wyborcy tych posłów dali im mandat do tego, żeby składać poręczenie za osoby, które kierują grupami przestępczymi? Pozostawiam te pytania w przestrzeni publicznej. Mam nadzieję, że Platforma Obywatelska odniesie się do tego niebawem.
Jeśli chodzi o poręczenia, to jak wspomniał pan minister Wąsik, ta lista również obejmuje inne osoby życia publicznego. Mianowicie zastępcę dyrektora Teatru Powszechnego pana Sztarbowskiego i panią Joannę Mytkowską, dyrektorkę Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Obie te instytucje podlegają nadzorowi Rafała Trzaskowskiego. Zatem kieruję również pytanie do niego. Panie Rafale Trzaskowski, ma pan czas, żeby jeździć po Polsce, prowadzić kampanię wyborczą Platformie Obywatelskiej. Co pan zrobi w trybie nadzoru wobec osób, które dają poręczenia podejrzanym w tak poważnych sprawach? Poręczenia podejrzanym w sprawach, które związane są z bezpieczeństwem polskich granic, bezpieczeństwem wewnętrznym naszego kraju, ale również bezpieczeństwem Unii Europejskiej, bo przecież polska granica jest granicą w tym przypadku z Białorusią, granicą Unii Europejskiej. Jakie kroki podejmie wobec dyrektorów tych dwóch instytucji?
I jeszcze mam jedno pytanie, ponieważ na liście poręczających jest pani doktor Machińska, prawa ręka Adama Bodnara, kiedy był rzecznikiem praw obywatelskich. Dzisiaj Adam Bodnar jest kandydatem Donalda Tuska do Sejmu. Czy Adam Bodnar popiera takie działania swojej prawej ręki jako rzecznika praw obywatelskich? Popiera poręczanie w sprawach tak poważnych, jak ta, o której dzisiaj Państwu mówimy?
A więc, szanowni państwo, bardzo poważna sprawa, afera przemytnicza Platformy Obywatelskiej, przemyt za łapówkę i politycy Platformy, działacze Platformy Obywatelskiej, którzy ręczą za te osoby zaangażowane w ten naganny, nielegalny proceder importowania, ściągania tutaj ludzi z Dalekiego Wschodu, z krajów muzułmańskich. To są najważniejsze fakty, najważniejsze informacje. Myślę, że sprawa jest rozwojowa, ponieważ w tej sprawie toczą się postępowania, są śledztwa, zarzuty. Na pewno będziemy tej sprawie się przyglądać. To tyle z naszej strony. Bardzo prosimy o pytania.
Dzień dobry, Monika Drozd, TVP Info. Chciałabym zapytać, jak panowie skomentują wypowiedź posła Platformy Obywatelskiej Artura Łąckiego, który mówił, że jeśli trzeba będzie przyjąć kilka tysięcy migrantów, to na pewno powinniśmy to zrobić. Jesteśmy na tyle silnym i bogatym krajem, że powinniśmy to zrobić. Jak panowie skomentują te słowa, no i o czym to może świadczyć? Dziękuję bardzo.
No, szanowni państwo, no to stanowisko Platformy Obywatelskiej jest nam znane, ponieważ politycy Platformy Obywatelskiej dzisiaj migają się od jasnej odpowiedzi, ponieważ wiedzą, że Polacy nie popierają przymusowej relokacji nielegalnych migrantów w Polsce. Natomiast tutaj w związku z tym, że trwa kampania parlamentarna, nie wyrażają jasnego stanowiska w tej sprawie, ale w Parlamencie Europejskim, tam gdzie są podejmowane decyzje, są głosowania w tych sprawach, politycy Platformy, opozycji głosują za przymusem relokacji nielegalnych migrantów. Również tych, szanowni państwo, bo ta relokacja będzie dotyczyła również tych migrantów, którzy dzisiaj w tysiącach napływają na Lampedusę. I ci migranci, którzy dzisiaj są na Lampedusie, jeżeli, nie daj Bóg, Platforma Obywatelska z Donaldem Tuskiem przejęłaby tutaj władzę, za kilka tygodni, za kilka miesięcy mogliby się znaleźć u nas w kraju. My na pewno do tego nie dopuścimy i Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem tego, że polityka przymusowej relokacji nielegalnych migrantów nie będzie w Polsce realizowana. Ale głos pana Łąckiego nie jest głosem odosobnionym, bo ja przygotowałem sobie akurat wypowiedzi, dzisiaj mocno też cytowane w mediach, kilku innych polityków opozycji, chociażby na przykład pan Mirosław Maliszewski, który na komisji sejmowej, szanowni państwo, na komisji sejmowej mówił w ten sposób. Podejmujemy starania, aby ściągnąć pracowników z krajów dalej położonych, takich jak Indie, Nepal, Sri Lanka, Wietnam, Bangladesz.
Niestety znowu jest problem. Nie w czynnikach zewnętrznych, tylko w naszych placówkach, które nie chcą wydawać obywatelom tych krajów wiz. Proszę Państwa, państwo polskie nie wydaje wiz masowo tym obywatelom. I na to właśnie skarży się poseł PSL-u, pan Mirosław Maliszewski. Ale pójdźmy dalej. Posłanka Platformy Obywatelskiej, pani Anna Wojciechowska, również na komisji sejmowej. To nie to, że 5-10 lat temu, w kwietniu tego roku. Nieważne, kto jest z jakiego pochodzenia, jeżeli ktoś jest pracowity, to każde ręce przydadzą się nam tutaj do pracy. To jest stanowisko polityków Platformy Obywatelskiej. Kolejna wypowiedź chociażby pana Plocke, Kazimierza Plocke z Platformy Obywatelskiej, który sugerował, aby posiłkować się siłą roboczą z zewnątrz. Proszę Państwa, stanowisko Platformy Obywatelskiej, jeżeli chodzi o ściąganie nielegalnych migrantów, ściąganie migrantów z zewnątrz, udział w przymusowej relokacji jest jasne. Dzisiaj krygują się z jasną odpowiedzią, ale to są wypowiedzi sprzed kilku miesięcy, z kwietnia tego roku. Wtedy, kiedy sprawy przymusu relokacji były omawiane na forum Parlamentu Europejskiego, ich politycy głosowali za tymi rozwiązaniami, nie sprzeciwiali się w sposób jasny tej szkodliwej polityce otwartych drzwi.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, Michał Gołębiowski, TVN24. Ja w kontekście też migracji i korzystając z tego, że jest pan minister Wąsik, bo była informacja 2 godziny temu z MSZ-u o tym, że komunikat, że będzie audyt w związku z systemem wydawania wiz, że będzie zwolniony dyrektor biura prawnego, pan Jakub Osajda, że będzie zerwanie współpracy z firmami outsourcingującymi właśnie te procesy. I chciałbym wiedzieć, czy na jakim etapie i jak służby wiedziały o tym, także w kontekście wczorajszej konferencji, która była w Prokuraturze Krajowej, o tym, że był tam proceder płatnej protekcji przy wydawaniu kilkuset wiz właśnie do Polski. I w tym kontekście, co służby wiedziały o tym procederze, kogo informowały, na jakim etapie o tym wiedział premier, na jakim etapie o tym wiedział minister Rau, jak to wyglądało?
Panie redaktorze, polskie służby przycięły ten proceder wydawania tych kilkuset wiz za płatną protekcję, który się toczył, nazywany przez państwa aferą wizową. To Centralne Biuro Antykorupcyjne zdobyło materiały, przeprowadziło postępowanie operacyjne, po czym skierowało materiał do prokuratury okręgowej w Warszawie. Ten materiał został przełożony na język procesu. Bodajże 7 osób dzisiaj ma zarzuty i śledztwo dynamicznie się toczy. Państwo działa w tej sprawie. Państwo działa w tej sprawie, tak powinno wyglądać sytuacja w normalnym państwie. I dzisiaj posłowie Platformy Obywatelskiej posiłkują się materiałami CBA, bo przypomnę, że państwo dowiedzieliście się o tej sprawie dopiero wówczas, kiedy CBA weszło na przeszukania do MSZ-u, żeby zabezpieczyć materiał dowodowy.
Jak to się ma do żądania rozwiązania Centralnego Biura Antykorupcyjnego przez Platformę Obywatelską? I ja zadam dzisiaj tutaj nowe pytanie. Czy nadal Platforma Obywatelska chce zlikwidować CBA, które ucięło proceder nielegalnego wydania 200 wiz do Polski przez osoby, którym postawiono zarzuty? Czy nadal chce Platforma Obywatelska rozwiązać Centralne Biuro Antykorupcyjne?
Znaczy, dowiedzieliśmy się też to dzięki temu, że w pewnym momencie został odwołany ze stanowiska pan minister Wawrzyk i nie znalazł się na listach Prawa i Sprawiedliwości. I tutaj w tym kontekście, także z doniesień medialnych, bardzo często pojawia się też jego nazwisko. I też chciałbym dowiedzieć się,
Tak, pojawia się jego nazwisko, natomiast prokurator ma pełną wiedzę. Jeżeli pan chce ode mnie dzisiaj informacji, jaka będzie jego rola procesowa, ja powiem, nie mam zielonego pojęcia.
o chronologii, kiedy służby wiedziały o tym, kiedy się dowiedziały.
Chciałbym powiedzieć, panie redaktorze, że ponosi polityczną odpowiedzialność za co najmniej brak nadzoru w tej sprawie. Nie ma go na listach, nie jest ministrem spraw wewnętrznych, nie jest ministrem spraw zagranicznych. I chciałbym powiedzieć, że jest to normalna kolej rzeczy w normalnym państwie. I tak się to właśnie w Polsce dzieje. Kiedyś było inaczej, wie pan. Była afera z kartami Polaka w Łucku, nie wiem, czy pan pamięta. Była afera przewożenia kobiet z Ukrainy, często bez ich woli, do Niemiec. I było śledztwo w czasach, kiedy resortem kierował Radosław Sikorski, gdzie osobom postawiono zarzuty, po czym, kiedy sprawa przycichła, umorzono. Ja jestem przekonany, że powinniśmy cofnąć się do tej sprawy.
Ale gdyby pan mógł odpowiedzieć tylko
Dziękuję bardzo.
Panie
na pytanie, kiedy, bo ta odpowiedź nie padła.
redaktorze, już ale wie pan co, ja już się odniosę, zresztą wczoraj się odnosiła do tego prokuratura, która powiedziała jasno i wyraźnie, kiedy zaczęła swoje działania podejmować.
Mhm.
Wiele miesięcy temu, również CBA jeszcze, jak dobrze pamiętam, w zeszłym roku podjęło pierwsze kroki, pierwsze działania wobec osób, wobec których pojawiały się pewne podejrzenia czy zarzuty. W związku z tym tutaj państwo działa, zanim w ogóle ktokolwiek o tym zaczął mówić. I państwo z wyprzedzeniem tutaj podjęło działania. Natomiast korzystając z okazji, no ja chciałbym tutaj panu bardzo serdecznie podziękować. No, dziennikarz TVN-u, proszę państwa, mam nadzieję, że pan Bury nie dostanie w redakcji za to, ale no, jedna sprawa. No, pan powiedział rzeczywiście, że sprawa dotyczy kilkuset wniosków wizowych. Natomiast pana firma medialna, sztab z Wiertniczej, kręciła aferę przez ostatnich kilka dni, mówiąc o kilkuset tysiącach wiz, kilkuset tysiącach jakichś wyrozdawanych dokumentów dla ludzi, imigrantów, którzy tu mieli napłynąć nielegalnie. No nie. Dobrze, dziękuję panu za rzetelność, że rzeczywiście pan się odnosi do komunikatu prokuratury, który jest
Też dziękuję. Bardzo to ważne.
Mamy nadzieję, że to puszczą.
jasny. Sprawa dotyczy
Obronimy pana, proszę się nie bać.
kilkuset wniosków wizowych, z czego zasadnicza część została już na wstępnym etapie odrzucona, czyli te osoby nigdy do Polski nie wjechały. W związku z tym ta sprawa jest pseudo jakąś aferą, dętą zupełnie sprawą, wymyśloną na użytek kampanii wyborczej przez sztab z Wiertniczej oraz polityków Platformy Obywatelskiej.
Zgadzam się. Panie redaktorze, jesteśmy z panem.
To ja też dziękuję.
Proszę się nie obawiać.
Dziękuję, ale to...
No ale niestety to sprostowanie jak zwykle nie jest w TVN-ie, bo...
TVN chyba nie jest zainteresowany prawdziwą wersją zdarzeń.
Dziękuję bardzo. Oczywiście ja Wnioski prokuratury i chciałem dowiedzieć
Proszę
Bardzo panu dziękuję.
A samokrytyka już, samokrytyka.
się nie asekurować, panie redaktorze.
Pana koledzy tego nie robią. Pana koledzy tego nie robią.
komunikat prokuratury, który wczoraj miał miejsce.
Słowa poszły w świat, wszyscy żeśmy słyszeli, cała Polska słyszała, jak to kiedyś mówiono.
W TVN-ie tego nie robią.
I ja też ściśle mówiłem, że chodziło o wnioski prokuratury, natomiast ta informacja dotycząca 250 tysięcy wniosków, które też były, ona się pojawia w przestrzeni publicznej, ale jest to też, ale w kontekście, dobrze, to no właśnie nie do końca,
Ale jest nieprawdziwa. Pan doskonale o tym wie. Wie pan co, może dopuśćmy inną redakcję, bo wydaje mi się, że odpowiedzieliśmy na wszystkie pana wątpliwości. Dziękuję panu za to, że pan się odnosi do wniosków.
Strasznie długo pan przy mikrofonie stoi.
Dajmy szansę innym, dobrze? Bardzo proszę. Kolejna redakcja. Kolejna redakcja. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, kolejna redakcja. Niech pan będzie dżentelmenem, bo widzę, że tam jest kobieta. Może warto dopuścić kobietę do mikrofonu. Proszę nie okupować.
Da pan sobie radę na pewno. Nijak się nie ma.
Dyrektora prawnego.
Wie pan co, mnie bulwersuje to, że za kasę tutaj do Polski, jak się okazuje, byli przemycani ludzie z Dalekiego Wschodu.
Nijak się nie ma.
I to mnie bulwersuje. I bulwersuje mnie najbardziej to, że politycy, działacze Platformy Obywatelskiej, ludzie związani z Platformą Obywatelską ręczyli za te osoby. Donald Tusk pytał się, gdzie są te pieniądze, kto je wziął. To mamy na to dzisiaj odpowiedź, proszę państwa. Są zarzuty, jest śledztwo, jest postępowanie i to jest prawdziwa afera przemytnicza Platformy Obywatelskiej. Zachęcam również stację TVN do tego, aby zbadać okoliczności tej sprawy. Myślę, że sprawa jest rozwojowa.
No analogicznie odwracając pytanie, nie ma żadnej afery w
Ale pogoda teraz jest.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
MSZ-cie?
Jest afera, która została ucięta przez polskie służby, panie redaktorze. I Platforma Obywatelska i pan zaszczepiony przez polityków Platformy Obywatelskiej chce z 200 wiz zrobić 250 tysięcy. To jest fikcja. Wielokrotnie. Proszę mi nie przerywać. Tak, jak jest korupcja, to jest afera. Zgadzam się. I trzeba być bezwzględny wobec osób, które dopuszczają się korupcji. Taka jest filozofia państwa polskiego i cieszę się, że TVN nas popiera. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, kolejna redakcja. Szanowni Państwo, rozumiem, że nie ma więcej pytań.
Wie o tym prokuratura, a na pewno to ustali. Jeśli nie ma pytań, to
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, bo chcieli... No, pytałem, czy pani chciała, czy nie.
No nie mogłam się tutaj przepchnąć, więc
A czyli właśnie TVN jednak okupuje zawsze
straszny ten TVN jest.
Magdalena Janik, redakcja Polsat News.
mikrofon. Nieelegancko, panie redaktorze, wobec kobiet.
Zbliża się Marsz Miliona Serc. Tutaj koalicja uważa, że mogą jej podskoczyć sondaże. Czy wy się tego obawiacie? Jaki jest wasz stosunek do tego marszu? I też Robert Biedroń zapowiada o jakimś rzekomym podpisaniu paktu sejmowego. Jak wy to oceniacie?
Ale o tym pakcie sejmowym to ja w ogóle pierwsze słyszę teraz od pani.
To może marsz wielki.
Natomiast jeżeli chodzi... Ale niech maszerują. No mam nadzieję, że to nie będzie marsz hejtu, agresji, tak jak to było poprzednio. Co z tych marszy wynika? No my skupiamy się na tym, aby pracować dla Polski i Polaków. Mamy konkretny program, chcemy te wybory wygrać. To Prawo i Sprawiedliwość jest dzisiaj liderem sondaży i wszystko na to wskazuje, że wygramy, ale na pewno nie odpuścimy tych ostatnich tygodni i będziemy gryźli trawę po to, by zwyciężyć w tych historycznych, bardzo ważnych dla nas wyborach parlamentarnych, bo to jest w interesie Wszystkich polskich obywateli. Powinniśmy mieć władzę, która dba o bezpieczeństwo polskich obywateli i nie będzie godziła się na dyktat Brukseli, Berlina, czy to w kwestii emerytur, czy w kwestii przymusowej relokacji. Wszyscy wiemy doskonale, jakie jest stanowisko Platformy i Donalda Tuska, który od wielu, wielu tygodni nie potrafi się odnieść do tego prostego pytania, czy popiera mechanizm przymusowej relokacji nielegalnych migrantów. Nie ma jasnej deklaracji Donalda Tuska, mówią za to jego przyboczni z Platformy Obywatelskiej posłowie, parlamentarzyści, którzy jasno mówią, ściągajmy ludzi z zewnątrz.
Dziś w PKW losowanie numerów list wyborczych. Czy wy tutaj jakieś macie nadzieje w związku z tymi liczbami? Czy na jakiś numer liczycie? Czy to ma jakiekolwiek dla was znaczenie?
Szanowni Państwo, ja myślę, że Polacy są rozsądnym narodem i niezależnie od tego, które miejsce będziemy mieli, jaki numer listy, to będą głosowali na Prawo i Sprawiedliwość.
I dobra, jeszcze ostatnie pytanie. W tym momencie trwa Marsz Gniewu. Jakie tutaj propozycje dla pracowników budżetówki ma Prawo i Sprawiedliwość?
Marsz Gniewu, ale to jest pracowników.
Tak.
Panie redaktor, były wprowadzone podwyżki dla budżetówki. Wiem, że również resorty właściwe są w kontakcie z osobami, które pracują w budżetówce, aby wypracowywać kolejne rozwiązania na kolejne miesiące i lata. Natomiast najtrudniejsza sytuacja budżetówki była za Donalda Tuska. Wtedy, kiedy płace budżetówki, kwoty bazowe zostały na wiele lat zamrożone, wbrew temu, co Platforma Obywatelska obiecywała tym ludziom. Czyli generalnie Donald Tusk po raz kolejny, wtedy kiedy przejmował władzę na drugą kadencję, oszukał pracowników budżetówki.
Ja chciałem dodać, że waloryzacja płac w budżetówce od 1 stycznia będzie 12,3%. To jest bardzo wysoka przy zakładanej inflacji 6,6%. Także myślę, że to jest nasza odpowiedź na postulaty.
Bardzo dziękuję.
Rozumiem, że wszystkie redakcje. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.